Witam, z tej strony Italiano. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, dlaczego YouTube ucina mi zasięgi. Dzisiejszy film, który dzisiaj nagrałem, był hitem, ale ze względu na YouTube, który usunął mi po dziesięciu sekundach film, jestem naprawdę zły. To, co on zrobił, usunął mi zasięgi filmu, całkowicie usunął film, bo stwierdził, że w filmie była drastyczna scena, gdzie się polewała krew. Oni nawet nie potrafią się bronić, tylko potrafią usunąć film albo go zablokować. A teraz dla was informacja dla pracowników YouTube. Zanim usuniecie jakiś film, to obejrzcie go do końca, a nie usuwacie z automatu. Mimo wszystko dla was i dla moich widzów, którzy czekali z niecierpliwością, żeby obejrzeć ten film, spróbuję go odzyskać. A teraz wam pokażę, widzowie, jak wyglądają statystyki na moim kanale. Przyglądając się do moich statystyk, widzicie, że film, który został ukazany ostatni, który ma w tej chwili dwadzieścia jeden godzin od wstawienia filmiku, ma czas oglądania w minutach tysiąc czterysta minut, który w tej chwili obecnej plusuje prawie na trzystu procentach, a ten film, który to się nazywa, to jest Jak prestiżowo palić papierosy niczym Lord Kruszwil. Statystyki kanału, jak widzicie, który kanał dopiero trwa sześć dni od otwarcia, ma trzysta pięćdziesięciu subskrybentów. Dzięki za oglądanie mojego filmu. Jak widzicie, tu jest mój nowy pomysł na nowy film. Jeżeli chcecie wziąć udział w tym filmie, to zapraszam w Pleszewie na premierę, który odbędzie się między trzynastą a piętnastą na terenie całego Pleszewa. Film będzie polegał na tym, jak ludzie reagują, gdy dostają papier toaletowy. A teraz, jeżeli chcecie, żeby powstał taki film, dajcie lajka do góry i suba. Ciao!